Yummy.
Wszystko jest yummy.
Broccoli, yeah, look. Broccoli and cheese. Yummy.
Wszystko jest. Wszystko. Tylko jeszcze te sosyczki, te, te kiełbaski nie są zrobione. Tam cebula jest i co jeszcze te mama włożyła.
Why not? Why not?
I y, pig blanket, jak, jak to się nazywają te kiełbaski, Oliwia?
I need to wash up. Just need to wash something up. Oh! Oh! Oh dear! Oh dear!
Oliwia, jak te sosyczki się nazywają?
Pigs in blankets.
Pigs in blanket.
Oh dear.
Świnki i prześcieradło. <laughs> Tłumaczę z angielskiego na polskie, ale to są tylko takie sosyczki mniejsze, zawinione w bacon i to się wkłada do piekarnika.
Oh dear. Oh no, you can't.
Na ile minut?
Half an hour, twenty-five minutes.
Na dwieście i pół godziny i to one się tak fajnie zrobią. Bardzo dziękuję.